Witam wszystkich. Wiele osób ma problem z podłączeniem kontrolera DualSense Edge do Zen i P S pięć. Pokażę Ci, jak to zrobić, używając połączenia Bluetooth lub połączenia kablem. Zacznij od sprawdzenia, czy oprogramowanie kontrolera jest ostatnią dostępną wersją. Przejdź do ustawień konsoli, następnie akcesoria i przejdź do DualSense Edge. Tutaj możesz sprawdzić, czy możesz pobrać nowszą wersję oprogramowania. Jeśli masz najnowszą wersję, przejdźmy do kolejnego kroku. Zainstaluj najnowsze Zen Studio i zaktualizuj oprogramowanie Zen do wersji dwa dwa trzy. Jak to zrobić, znajdziesz to w moim poprzednim filmie. Link do filmu pojawi się w prawym górnym rogu. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. W pierwszym kroku podłącz Zen do P S pięć lub komputera i sparuj kontroler DualSense Edge z Zen. Kliknij niebieski przycisk po lewej stronie Zen, aby włączyć tryb parowania, następnie na kontrolerze przyciśnij i przytrzymaj przycisk Share i P S do momentu, kiedy światło na kontrolerze zapali się na niebiesko. Kiedy połączysz kontroler z Zen, wtedy odłącz Zen od P S pięć lub komputera. Następnie podłącz regularny kontroler DualSense do portu A jeden po lewej stronie Zen. Podłącz Zen do P S pięć, a kiedy kontroler zapali się na pomarańczowo, wtedy wciśnij i przytrzymaj touchpad przez dwie sekundy. Teraz musisz przejść do ustawień konsoli i idź do zakładki akcesoria. Tutaj upewnij się, że Bluetooth jest wyłączony, a następnie wyłącz akcesoria. Kiedy kontroler zostanie wyłączony, wciśnij i przytrzymaj L trzy i R trzy w tym samym czasie do momentu, kiedy zobaczysz zmieniające się światło na Zen czerwone, zielone, niebieskie. Nie możesz pominąć tego kroku, jeżeli chcesz, aby skrypty działały poprawnie. Teraz możesz włączyć kontroler DualSense Edge, wciskając przycisk P S na kontrolerze. To wszystko, teraz możesz używać kontrolera Edge z Bluetooth. Sprawdźmy, czy wszystko działa poprawnie. Kiedy sprawdzimy, czy w grze wszystko działa, wtedy pokażę Ci, jak podłączyć kontroler DualSense Edge, używając kabla. Połączenie z kablem da Ci stabilniejsze połączenie i mniejsze opóźnienie. Pamiętaj, że używając drugiego kontrolera nie będziesz mógł korzystać z takich funkcji jak wykrywanie broni, antyodrzut rumble lub adaptacyjny. Kontroler Edge będzie wibrował, adaptacyjne spusty również będą działać, ale Zen nie otrzyma o tym informacji. Aby korzystać z tych funkcji, musisz używać tylko regularnego kontrolera, który jest podłączony do portu A jeden. W tym momencie nie ma innej drogi na podłączenie kontrolera Edge z Zen dla gier w wersji P S pięć. Możesz użyć kontrolera Edge bez korzystania z regularnego kontrolera, ale będziesz mógł grać w gry tylko w wersji P S cztery.
Aby podłączyć DualSense Edge używając kabla, musisz korzystać z regularnego kontrolera podłączonego do portu A jeden. Połącz wszystko tak, jak pokazałem Ci wcześniej dla opcji Bluetooth. Tym razem zamiast wciskać przycisk P S na kontrolerze podłącz drugi kabel U S B C do portu A trzy, a następnie podłącz kabel do kontrolera. To wszystko, możesz korzystać z kontrolera Edge. Teraz idź i baw się dobrze. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli to było dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, to pomoże mi rozwinąć kanał i przygotować więcej filmów dla Ciebie. Jeśli potrzebujesz więcej pomocy, przyjdź na jeden z serwerów Discord, znajdziesz tutaj darmową pomoc oraz mnóstwo darmowych skryptów od najlepszych twórców. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Jeśli szukasz więcej poradników, sprawdź kanał YouTube L M Gaming lub odwiedź grupę Facebook L M Gaming. Pamiętaj o tym, aby nie kupować skryptów, dziewięćdziesiąt dziewięć procent sprzedawanych skryptów to oszustwo. Są to po prostu darmowe skrypty, które mają zmienione nazwy. Do zobaczenia w kolejnym wideo.